Witajcie w nowym dniu. Ja przyjechałam właśnie do pracy. Dzień jest dzisiaj bardzo pochmurny, pada deszcz, ale ja się z tego powodu bardzo cieszę, bo ja jestem jednak z tych osób, które nie lubią upałów. Zamówiłam sobie dietę pudełkową i właśnie dziś rozpoczyna się, dziś jest pierwszy dzień, kiedy ta dieta do mnie dojechała i chciałam Wam pokazać, jak to wygląda. Sama też jestem tego bardzo ciekawa. Zdecydowałam się na taką dietę, dlatego że ja się tutaj niezbyt dobrze odżywiam, nie jadam obiadów, bo ja całe dnie spędzam w pracy i tak to mniej więcej wygląda. To tak, tutaj mam, o, zaczęłam od kolacji. Kolacja to jest sałatka z kaszą gryczaną, burakiem i serem typu greckiego. Tak to wygląda. Ja sobie zamówiłam dietę wegetariańską, oczywiście, bo nie jem mięsa. Tutaj jest drugie śniadanie, zupa krem z groszku i limonki i kolendry. Tylko że nie mam tutaj jeszcze mikrofali, nie mam tutaj możliwości sobie podgrzać jedzenia. Mam tylko taki lunchbox na prąd, więc może jakoś w tym spróbuję sobie to moje drugie śniadanie podgrzać. Kisiel pomarańczowy z chia i siemieniem lnianym. Nie wygląda to zachęcająco, ale może będzie smakować. <laughs> Zobaczymy. Tutaj mam kotlety ziemniaczane w sosie grzybowym z surówką. Wow, nie no, to znowu wygląda znakomicie. I sos grzybowy, uwielbiam sos grzybowy. Tak, zdecydowanie się zaraz muszę dokopać w szafce do mojego lunchboxa. I tutaj mam śniadanko. Na śniadanko mam klasyczna pasta jajeczna ze szczypiorkiem i sałatką z pomidora i pieczywem pełnoziarnistym. I to sobie zjem zaraz, wiecie, zaraz sobie to zjem przed moją pierwszą klientką. A ja, korzystając z przerwy, wyskoczyłam sobie do paczkomatu po paczki. Przyszło mi takie małe zamówionko z Avonu. Zobaczcie, jaka spatygowana paczka. Myślałam, że pan kurier ją tak na siłę wcisnął do tej małej skrytki. I faktycznie była w tej małej skrytce, ale jeszcze tak były luzy nad paczką. Nie wiem, dlaczego to tak wygląda. Znaczy, no wiem, bo pewnie na tych magazynach wszyscy wiemy, co tam się dzieje, jak oni się z tymi paczkami obchodzą itp. Itd. A tutaj mam takie spore pudło, ale zamówienie jest małe. Jeżeli to jest to, o czym myślę, to to będzie taka jedna rzecz. Ale nie wiem, czy to jest na pewno to, bo w sumie sporo zamawiam przez internet, więc coś tam do mnie jeszcze idzie. Więc nie wiem, czy to jest to.
Tutaj są takie osłonki na jedzenie. Jedną sobie kupiłam tutaj, żeby zostawić, a drugą zabiorę do domu. A tutaj zamówiłam sobie garnek. Zamówiłam sobie garnek taki na kuchenkę indukcyjną. Pewnie się zastanawiacie, <laughs> dlaczego garnek. Dlatego, że chcę sobie tutaj przywieźć taką kuchenkę. Mam w domu taką kuchenkę indukcyjną, taką dosłownie na jeden palnik, na jeden garnuszek. Wiecie, o co chodzi? <laughs> I właśnie chcę sobie przywieźć tutaj tę kuchenkę i mówię, przydałby mi się taki garnuszek właśnie nieduży, żebym sobie mogła przygrzać jedzenie, tym bardziej, że niedługo będą nadchodzić chłodne miesiące. I czasem coś przygrzać. Ja teraz mam też tą dietę pudełkową, więc grzeję sobie jedzenie w tym lunchboxie, ale słabo ten lunchbox grzeje, słabo i długo. Taki garnuszek sobie zamówiłam, słuchajcie, jedną sztukę takiego garnuszka. I to będzie taki w sam raz właśnie taka dla jednej osoby, co nie? Wrzucę sobie tutaj jakieś jedzonko, przygrzeję i będę miała ciepły posiłek. A to nie wiem, czy chcecie zobaczyć, co to ja tutaj sobie wymyśliłam. Pewnie znacie to coś, ale pokażę, jak już mi przyszło. To jest coś takiego, ja już kiedyś miałam takie coś, tylko po prostu zrobiło się brudne, takie już nieświeże, więc wyrzuciłam, no bo tego nie da się wyprać. O, to jest, czekajcie, źle zrobiłam, no. A nie, dobrze, bo to jest po prostu, czy źle? Taki klosz, że źle, bo krzywo jest. Coś ja tutaj sobie zaskoczyło mi, ale nie tak jak powinno. A za ten sznurek jak ja pociągnę? Dobra, za chwilę się tym będę bawić, ale generalnie no to jest taki, wiecie, taki klosz, żeby sobie położyć na jedzeniu czy na owocach, żeby muszki, żeby jakaś mucha nie usiadła. Ja na przykład mam straszne obrzydzenie, że słuchajcie, jeżeli na jedzeniu usiadłaby mi mucha, koniec, ja już mam po jedzeniu, ja już nie będę tego jadła. I z Avonu przyszło mi zamówienie też takie nieduże, ale pokażę Wam, co tutaj mam. Tak się to moje zamówienie przedstawia. I mam tutaj tak, perfumki Attraction 100 ml, to jest ta duża pojemność. Właśnie, widzicie, właśnie ta drama z Avon <laughs> spowodowała, że moja klientka zamówiła, chociaż nie planowała te perfumy, bo przysłała mi SMS-a, mówi, proszę Cię, zamów mi Attraction 100 ml, no bo przecież Avon, bankructwo i tak dalej, przestaje istnieć.
I chociaż wyprowadziłam ją z błędu, bo to nie jest tak, że przyjęłam zamówienie i nara i po prostu myślę sobie tak, wyprowadziłam z błędu tą moją znajomą, powiedziałam jej, jak sytuacja się z Avonem naprawdę przedstawia, że tutaj u nas w Polsce nic się nie zmienia, absolutnie nic, ale ta moja znajoma powiedziała, dobrze, jak już zamówiłam, to chcę te perfumy. Tutaj mam dwie mgiełki, to znowu dla takiej nowej klientki. Męska woda toaletowa i szminka z Luxa. Bardzo fajna cena, teraz jest szminek z Luxa, te szminki z serum. Ja też mam tę szminkę. Zamówiła sobie w poprzednim zamówieniu u mnie moja klientka paznokciowa tą szminkę i dziś była u mnie rano na paznokciach, odebrała sobie i bardzo, bardzo jest zadowolona. Od razu się tutaj umalowała tego. Kolorek trochę się różnił niż ten na stronie, ale ogólnie podobał jej się kolor, nic tam nie mówiła, że coś jest nie tak, czy wiecie. I tutaj szminka z Luxa też jest dla mojej klientki paznokciowej, tylko dla innej. Całe zamówienie. Całe zamówienie, także malutkie zamówienie. No i tak to wygląda. Sierpień się kończy w ogóle, ale myślę, że jeszcze jedno zamówienie będę wysyłać, bo też tam moja klientka paznokciowa sobie, jeszcze inna sobie coś tam zamówiła i tylko, że też zamówiła sobie szminkę i na razie właściwie mam tylko tę szminkę do zamówienia, ale jako, że jeszcze jest dziś 27, jeszcze kilka dni do końca miesiąca zostało, także może coś tam, jakieś zamówionko mi wpadnie. A nawet jeżeli nie wpadnie, to i tak, i tak wyślę to zamówienie, najwyżej dla siebie zamówię jakieś tam żele, coś tam dla siebie takiego, co wiem, że zużyję. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć o tych perfumach, że kurczę, one są takie ładne. Tak przez parę dni, odkąd je mam, stały sobie tam na komodzie w kartonie. I dziś ta moja klientka paznokciowa, ta poranna, ta, która sobie zamówiła szminkę, ona też lubi kosmetyki z Avonu. Mówi, niech pani pokaże. Ja mówię, a pewnie, że pokażę, bo flakon się zmienił. A ta moja klientka, ona lubi perfumy Far Away, ale te klasyczne. Chociaż też kiedyś te Angels sobie zamówiła. No i pokazałam jej nowy flakon. Słuchajcie, klientka zachwycona tym nowym flakonem. I powiem Wam, że o ile ja tak byłam na nie, tak no raczej byłam na nie na ten flakon, wolałam tamte, to teraz jakoś tak się powoli przekonuję. Taki ten design, wiecie co? No fajna, fajna, taka prosta, taka schować sobie do torebki, tak.
No fajna, powiem Wam, że przekonuję się do tego flakonu. Czasem tak jest, nie, że człowiek się przyzwyczai do czegoś starego i potem szkoda, jak to stare odchodzi. I tak się z takim dystansem podchodzi trochę do tego czegoś nowego. Ale chyba jest okej ten flakon. Trochę ciężko się zdejmuje tę zatyczkę i zapach też bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. I on jest... Ja już się nimi dziś psikałam, także <laughs> to nie jest tak, że mam jakieś inne perfumy na sobie, a teraz inne sobie tutaj zapodaję. One są takie, że tak, kiedy się nimi psikam, to ja je czuję, mocno je czuję, ale bardzo szybko przestaję je na sobie czuć. W ogóle ten zapach mi szybko jakoś tak ucieka. I tak mówię, co jest? Słyszałam, że one są mocno naperfumowane i tu dlaczego tak się dzieje? Ale wiecie, to tak na bluzeczkę mi te perfumy poleciały, kurczę, bluzka pachnie, no skóra też pachnie, jak tak, wiecie, tak niuchnie przy samej skórze. A właśnie tak tego takiego ogona to nie czuję. No trudno zresztą od samej siebie czuć ogon, ale wiecie, o co mi chodzi, że czasem się spsikamy perfumami i po prostu ten zapach jest wyczuwalny, go czujemy. A te szybko przestaje czuć, ale może to jest właśnie oznaka tego, że te perfumy bardzo mi pasują. No bo jest tak, że jeśli przestajemy czuć perfumy same od siebie, to że ponoć właśnie ten zapach nam sprzyja. Także kochani, tak się przedstawia moje zamówienie. Mam teraz aż 2 godziny czasu. Zarezerwowałam sobie na włączenie autoklawu, ale zrobiłam to częściowo wczoraj, częściowo dziś. To znaczy częściowo wczoraj popakowałam sobie narzędzia do pakietów i opisałam, ale też te z wczoraj narzędzia były w myjce ultradźwiękowej, potem je wyjęłam, więc dziś rano przyjechałam, to one już były suche, więc tylko te narzędzia dopakowałam znowu do pakietów i włączyłam sobie autoklaw i tutaj w międzyczasie klientka. No, potem takie tam inne rzeczy jeszcze miałam sobie zrobić, to też tak w tym tak zwanym międzyczasie sobie zrobiłam, więc teraz mam te 2 godziny czasu. Chciałam sobie, też przyszły mi, widzicie, nawet Wam nie zdążyłam pokazać tej paczki, bo też nie było za bardzo czego pokazywać, ale takie pyłki do zdobień sobie zamówiłam i muszę sobie je rozmalować na tipsach. Wiecie, o co mi chodzi? Że zrobię sobie, że tipsy białe, tips w czarnym kolorze i na to sobie wetrę dany pyłek, żeby klientka widziała, nie? Jak wygląda dany pyłek na białym kolorze, a jak na ciemnym. I tak, i to sobie planuję zrobić, chociaż też kusi mnie, żeby przestawić to biurko. A kusi mnie jeszcze to, że moja teraz klientka, która <laughs> poszła do domu, mi powiedziała, że w takim lumpeksie tutaj, w takim dużym lumpeksie jest dziś dostawa towaru. I też mi przeszło przez myśl, czy tam sobie nie jechać, zobaczyć, co tam fajnego w tym lumpeksie jest. Ale myślę, że chyba jednak nie. Chyba jednak wybiorę to, co jest ważniejsze do zrobienia.
Więc najpierw sobie zjem obiadek, który mi się grzeje w moim lunchboxie, a potem zobaczę, jak będę stała z czasem. Może właśnie przestawię to biurko. No, a potem będę miała jeszcze jedną klientkę, <coughs> która przyjeżdża do mnie z mojej wsi <laughs> i będzie moją ostatnią dziś klientką i razem sobie wrócimy do domu. Także tak, część klientek moich właśnie tam z mojej miejscowości przeszło tutaj do mnie, chociaż wiele odpadło, ale generalnie no właśnie dziś tutaj przyjeżdża do mnie ta koleżanka i razem sobie wracamy do domu. Także co, kochani, taki krótki ten filmik i trochę pewnie chaotyczny będzie, ale tak po prostu chciałam się do Was odezwać, bo naprawdę ostatnio tak z tym czasem słabo. Nie mam czasu nagrywać, nie mam czasu jakoś tak lepiej się przygotowywać do tych filmików, więc może odnosicie wrażenie, że te filmiki są takie chaotyczne, ale nie chcę z Wami stracić tej relacji, którą sobie z Wami zbudowałam. Chcę się do Was odzywać, wiem, że lubicie moje filmiki, więc tak. Dobrze, kochani, przypomnę jeszcze, że jeżeli chcecie się zapisać do Avon, to jak najbardziej można u mnie, jak najbardziej Avon istnieje dalej. <laughs> Avon istnieje dalej, także można się zapisywać. W Avon jest fajnie, nic się nie zmieniło. Także, kochani, zapraszam, link zostawię pod filmikiem. A teraz już uciekam, wiecie? Uciekam, żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaczki, pa, pa.